Pacyfiko do całowania.
No i pierścień też całuj, kurwa, bo ona go będzie nosić.
No.
Ja się pierdolę, co się dzieje.
Zrób tak, wyciąg wargi, jak ogień się.
Bogdan, zamknij się!
Daj buzi.
Czekaj, teraz, no i teraz wstaję.
Wstaje, tak jest.
Dobra.
Teraz wstajesz i się kładziesz.
Wstaję.
I teraz, o, w ten sposób.
O.
I teraz się kładziesz.
Mamo, niech nie patrzy.
Babciu, to jest od 18 lat plus. Mamo, to jest dla dorosłych. Nie dla dzieci.
Uśmiechnij się.
I taką aureolę nad wami zrobić taką.
O, to było przesłodkie. Aneta, połóżcie tak jeszcze raz.
Co zrobić?
Tak, tak jak właśnie po...
Wiem, bo to było fajne, nie?
Tak.
<laughs>
Ho, ho, ho.
O, tak. Ja sobie tylko Wikunia na chwilkę podejdę, dobrze?
Dobrze.